Pani doktor, dzisiaj na konwencji wiele płomiennych wystąpień dotyczące głównie zagrożeń, jakie czyhają na Polskę w najbliższym czasie. Jakie pani dostrzega zagrożenia, które mogą spotkać nasz kraj?
Polska jest krajem dużym i ważnym, jeśli chodzi o Unię Europejską, jednak jej pozycja polityczna poprzez to, że rządzą Unią dzisiaj głównie Niemcy, które zblatowały się razem z Francją, które są w stanie wymusić na kraju, który został w dużej mierze zdezindustrializowany przez Niemcy, szereg aktów, które będą wymierzone w nas i będą wrogie. My musimy szukać sojuszników w tej przyszłej Unii. Musimy i miejmy nadzieję, że po tych wyborach ich znajdziemy. Widzę, że z jednej strony Francja, w której ruch żółtych kamizelek, a równocześnie pani Marine Le Pen ym, przebija się przez tą skorupę niemożności y, działania politycznego. Z drugiej strony Włosi, którzy już wyłamują się z tego szeregu. Wydaje się, że będzie kontynuacja, jeśli chodzi o y, współpracę z Węgrami, ale i inne kraje być może przyłączą się do tego wspólnego chóru reformowania, naprawiania Unii, ponieważ w tej postaci, w jakiej Unia w tej chwili funkcjonuje, jest to twór bardzo niedoskonały, bardzo szkodliwy. Szkodliwy nie tylko dla gospodarki, którą hamuje, europejskiej, ale także dla kultury europejskiej. W momencie, kiedy płonęła katedra Notre Dame, uzmysłowiłam sobie, że dobra polska reprezentacja i w ogóle siła Polski, siła Polski połączonej z Węgrami i z jakimiś innymi krajami, które chcą wrócić do Europy, mogą te złe trendy odwrócić. Nie możemy przegrać, ponieważ to, co szykuje nam Unia w postaci na przykład wojsk europejskich, którymi by można pacyfikować takie kraje jak Polska, które by się nie podporządkowały, pomysły wspólnych, znaczy ujednolicenia na przykład jakichś dochodów czy zasiłków, na które kraj, który nie ma na to pieniędzy, nie może sobie pozwolić, to są wszystko zagrożenia. I to jest, to wszystko wskazuje na to, że reforma naszymi rękami zrobiona być musi. Dlatego też taki ogromny mój apel, że każdy, kto naprawdę myśli o jakichś zmianach, a nie kontynuowaniu tego, co było, przyklepywaniu tego, co było, powinien głosować na takie ruchy jak Konfederacja, a w tym wypadku na Konfederację właśnie.
To są zagrożenia płynące z Unii Europejskiej, ale sporą część życia poświęciła pani też tematyce dotyczącej wschodu Polski, głównie Ukrainy. Mamy w tej chwili kilka milionów pracowników ukraińskich na terenie naszego kraju. Czy Te wszystkie tezy, które płyną z pani książek, te doświadczenia historii, które przeżyliśmy, powinny nas czegoś nauczyć, czy to już są inni ludzie, inne czasy i, i historia się w, pod tym względem nie ma prawa powtórzyć?
Historia zawsze się powtarza, chociażby przykład tego, o czym mówiłam dzisiaj. Sto lat temu była próba y, żądań ze strony wszystkich organizacji żydowskich podzielenia się Polską z Żydami. Wtedy się nie udała. Wtedy mieliśmy tak silne elity i tak zdecydowanych przywódców, a równocześnie zdeterminowany na odzyskanie niepodległości kraj, że to nie wyszło. Minęło sto lat. Znowu prawem kaduka usiłuje się Polskę nam y, zagrabić, a na pewno ograbić. Ta sama sytuacja czeka nas w odniesieniu do bardzo niebezpiecznych działań mających na celu wymieszanie ludności. Wiemy, że bardzo dużo młodych ludzi, Polaków, wyjechało. W to miejsce wpuściła rząd PiS, wpuścił setki tysięcy, nawet miliony młodych Ukraińców, którzy, no, póki nie zostaną, nie, gdyby nie byli poddawani obróbce nacjonalistycznej, to może nie musielibyśmy się tak bać. Natomiast oni są i to od przedszkola. Ci wielu z nich, którzy tutaj, przy, którzy tutaj przyjeżdżają, to są ludzie, którzy Polski raczej nie tylko się nie będą asymilować, ale raczej odniesienie ich do Polski nie jest, nie jest pozytywne, nie jest dobre. Natomiast w kim się zawsze Ukraińcy kochali? Kochali się w Niemcach. Posiadając na swoim terytorium potencjalnie piątą kolumnę w postaci owych ludzi, nie możemy się czuć bezpiecznie. Ale z drugiej strony, patrząc na to jako pewien zespół działań, które ma zarówno Polskę, jak i Ukrainę wprawić w stan jakiegoś takiego osłabienia, które prowadzi do zagarnięcia ich terytoriów, do osłabienia skrajnego politycznego, mamy te, te procesy wyrzucenia na przykład z Ukrainy młodych Ukraińców do nas.
Na pięterku
One tam też postępują. Dlatego te ostatnie wybory, które pokazały, że w zasadzie klasa polityczna, oczywiście, że zdemoralizowana, ale rozprzęgła się tam zupełnie. Tworzy się takie Boże Igrzysko, prawda? Zarówno przede wszystkim na Ukrainie będą te koncerny, które tam chcą wejść, już wchodzą, amerykańskie, niemieckie, zagarniać, brać co, co, co chcą. Jeżeli się sami Ukraińcy nie ogarną, no to obudzą się jako niewolnicy. Polacy, którzy są mimo wszystko bardziej, wydaje się, światli, choćby i inteligentni, widać, że będą stawiali opór. Właśnie Konfederacja jest próbą odwrócenia tych trendów, które wzięły nas w taką strefę zgniotu. Dotyczy to z jednej strony Unii, która też była tworem C I A i Stanów Zjednoczonych. Oczywiście takim nie do końca udanym, ale Amerykanom się wiele takich rzeczy nie udawało. Przypomnijmy sobie, jak im wyszło z mudżahedinami, prawda, czy, czy z ISIS, prawda, to też są ich twory, one się wyłamały. Jednak dzisiaj świat jest już inny, to jest świat zglobalizowany.
Świat wielkich koncernów i wiemy, że oni grają już razem. Oni grają przeciwko państwom narodowym. Polska jako kraj, który może stawiać opór, dlatego że jeszcze ma, jest oparty na chrześcijaństwie. Jeszcze znajdują się tutaj ludzie, którzy są gotowi bronić państwa narodowego, swojego własnego Polski. Muszą być unicestwieni, będą męczeni i mordowani. Musimy być na to gotowi. Teraz czeka nas ogromna demobilizacja. Część nawet młodych ludzi się obawia tego, że kiedy na przykład te stare siły by wygrały, to wezmą, wezmą nas tutaj w obróbkę i, i, i będą nas nawet, nie wiem, do więzień może zamykać, może prześladować. Ale tego się ulęknąć nie możemy. My musimy iść i namawiać coraz więcej ludzi, że warto mieć własny kraj, że warto mieć własną ojczyznę. Szczególnie chyba rozumieją to ci ludzie, którzy rozumieją to ci ludzie, którzy wyjechali z Polski, którzy wiedzą, co to znaczy żyć między obcymi, którzy muszą schylać głowy przed Niemcami, przed Anglikami. Oni wtedy wiedzą, że samo posiadanie takiego miejsca, do którego potencjalnie mogą wrócić, to już jest ogromna wartość. A mieć go, rozwijać, móc czerpać korzyści z tego. W Polsce, w polskiej ziemi są ogromne, ogromne zasoby różnego rodzaju złóż. Ja przez lata pracując na A G H po prostu zdawałam sobie sprawę z tego, że, że tak jest, ale nawet nie w takiej skali. Jeżeli nie dopilnujemy, wezmą ją obcy, wezmą koncesję, wyszarpią to spod tej ziemi, a to jest coś, co jest Polaków i z czego my długo i szczęśliwie powinniśmy żyć. Nie powinniśmy eksportować na przykład gazu ze Stanów Zjednoczonych, ponieważ mamy już technologię, na przykład na A G H, które były eksperymenty bardzo dużym powodzeniem przeprowadzane, zgazowywania węgla w kopalniach. Taką najlepszą kopalnią właśnie do tego jest między innymi Krupiński. Y, oczywiście technologie te mają też Niemcy, dlatego kopalnie nasze mają być zamknięte, a wtedy Niemcy będą sobie robili swoje.
I okazuje się, że nasze nierentowne kopalnie Niemcom się bardzo opłacają.
To jest stały, stały sposób. Po prostu to jest taki rodzaj neokolonializmu. I temu właśnie chcemy, chcemy postawić tamę, nie zgadzając się na to.
Wielu ludzi twierdzi, że głos przeciwko Unii Europejskiej to jest głos za Rosją, że Polska bez protekcji tej wspólnoty europejskiej wpadnie w ręce Rosji. Jak można wyjść jakby naprzeciw takim twierdzeniom i ocenić jasno, że, że nie, że to nie jest po prostu wybór między złym a gorszym, czy czarnym i białym?
No, sytuacja jest dosyć ciekawa. Przede wszystkim ten straszak używany przeciwko Polsce ma służyć temu, że do Polski znowu wprowadzono obce wojska. Ja uważam, że obecność każdych wojsk obniża wartość polityczną kraju o więcej niż połowę. Przecież my w momencie, kiedy na naszym terytorium stacjonują wojska amerykańskie, nie możemy nawet pełnym głosem Odmówić żądaniom żydowskim, prawda? Bo zawsze ten straszak tutaj istnieje. W związku z powyższym straszaków jest co najmniej kilka, a już na pewno dwa. Jedne wojska wyszły, drugie wojska weszły. Strach się bać. Strach się bać. My po prostu, yy, bo tak, jeżeli wiemy, że mamy wrogów, zawsze odwiecznymi wrogami Polski były Niemcy, yy, zawsze była Rosja, to my możemy próbować przeciwdziałać, budować jakąś swoją armię, zawierać sojusze, układać się z nimi. Różne są sposoby. Natomiast jeżeli mamy przyjaciół, którzy wprowadzają na nasze terytorium, e, najgorzej to bać się przyjaciół, bo y, oni się podają jako nasi najlepsi adwokaci, a potem przyjeżdża pan Pompeo i mówi, jak jest naprawdę. Więc, y, proszę państwa, trzeba by to wypróbować, prawda? Y, to nie są, y, y, Rosja i Stany Zjednoczone nie są jedynymi graczami, czy Niemcy. W tej chwili wchodzą jeszcze Chiny, wchodzi w ogóle cała Azja. Być może jako gracz będą się włączały też poszczególne, jeżeli się wybiją na jakąś tam samodzielność państwa afrykańskie. Wiemy, że zachodzą w tej chwili ogromne zmiany na świecie. Można też tworzyć różnego rodzaju koalicje wewnątrz tej Europy, na przykład państw środkowoeuropejskich. Były takie koncepcje. Nam się mówi, że jesteśmy bezalternatywni. Mamy tylko jedno: słuchać się, no a na końcu jeszcze płacić. I to mi się nie podoba.